Pięknym polonezem. Możemy grać? Możemy grać? W takim razie, słuchajcie, ustawiamy się szybciutko, szybciutko, szybciutko ustawiamy się do naszego poloneza, klasa numer A. Już za kilka sekund rozpoczniemy, jak tylko dostanę od Was sygnałek. Nie ma problemu. Jeżeli tak ma być, ja w takim razie pana dyrektora Artura zapraszam w takim razie do nas. Więc kochani, wróćcie jeszcze raz, proszę, na swoje miejsce. Bardzo proszę, oddaj mikrofon.
Nie można łamać pewnej tradycji. W tej szkole jest to moja 18. studniówka, pomimo tych 19, ale z uwagi na pandemię to było chyba w ubiegłym roku, tak? Nie. Znaczy studniówka była, tylko myśmy postanowili w niej uczestniczyć. Rzeczywiście możemy zaczynać. Czy grono pedagogiczne to już w całości, proszę Państwa, tak? Nikogo więcej nie będzie. Tak? Możemy zaczynać? W takim razie życzę udanej zabawy. Bardzo dziękuję, uważam za otwarty. Dziękuję.